Centrum Edukacyjne Symbioza jeszcze ładniej wygląda w zimowej aurze. Co prawda jest zamknięte dla Was, ale to nie znaczy, że nie prowadzi działalności. A w tym szczególnym tygodniu, w którym mamy Dzień Babci i Dziadka, ma dla Was idealną propozycję na prezenty dla nich.
To są <laughs> wyjątkowe dni. Każdy z nas wie, że dziadek i babcia to są te bardzo ciepłe osoby, których warto pamiętać szczególnie właśnie zimą. Informacji należy szukać oczywiście na naszym Facebooku, również stronie internetowej Zarządu Zieleni Miejskiej oraz naszej symbiozowej. Co będziemy robić? No myślę, że jedynie mogę uchylić rąbka tajemnicy, że będzie to technika makram, która pozwala zarówno nam się wyciszyć, bo jednak tego wyciszenia w czasie lockdownu troszkę potrzebujemy, natomiast wytworzymy piękne kwietniki, bransoletki, a może coś więcej. No tutaj już nie chciałbym mówić więcej, natomiast myślę, że taka technika i warto, żeby każdy z nas się z nią zapoznał, niezależnie od wieku oczywiście.
Jakub Józef Orliński wspólnie z Capellą Cracoviensis symbolicznie zakończyli okres świąteczny i rozpoczęli karnawał wyjątkowym koncertem. Wydarzenie to zostało zarejestrowane w sali audytoryjnej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Centrum Kongresowym I C E Kraków. A my już dziś zapraszamy Was na platformę Play Kraków. Bilety dostępne są w cenie trzydziestu złotych.
Ja uważam, że jakby ci internauci, jakby ci ludzie, ci odbiorcy, po prostu odbiorcy są, są no, najważniejsi, bo to dla nich się robi taką, tworzy się taką kulturę. Oczywiście jest w tym jakiś tam e, impuls, że się robi też rzeczy dla siebie, jakby z własnych potrzeb, e, takich e, właśnie z pasji, ale, ale jednak oni są bardzo potrzebni. Dlatego się tak cieszę, jak na przykład ludzie mi wysyłają na, na moim social media, e, jak słuchają na przykład moich, moich utworów na tych streaming internetowych i to jest naprawdę niesamowicie, niesamowicie miłe. Ja lubię Kraków, mam tu bardzo dużo znajomych i, i zawsze czułem się tutaj tak miło.
Morsowanie, nowy sport narodowy Polaków, może sposób na spędzenie wolnego czasu, czy też samodzielna walka o odporność. No właśnie, dlaczego krakowianie tak tłumnie morsują? Przekonaliśmy się na krakowskich bagrach.
Jeżeli by się coś miało stać, no to najbardziej prawdopodobne to są jednak skurcze, no jednak woda jest zimna, więc może to na mięśnie oddziaływać i, no i wychłodzenie. Przez takie dłuższe przebywanie w wodzie to jednak może coś takiego zdarzyć.
Przez tydzień brałam coraz zimniejszą kąpiel, a teraz jeszcze przed samym wejściem to rozgrzewkę chwilową. Jak wyszłam stopami, no to było tak y, ciepło, bo tak jakby skojarzyło mi się z latem, a później jak wyszłam głębiej, to było już trochę gorzej.
Przede wszystkim chciałem się sprawdzić, czy, czy się uda, a druga sprawa, no to skutki takie zdrowotne, pozytywne skutki zdrowotne morsowania. Większą odporność podobno, yy, obniżenie ciśnienia krwi. W ogóle na wiele rzeczy pomaga, a teoretycznie mało jest jakichś takich przeciwwskazań, właściwie tylko choroby serca. Wcześniej po prostu przygotowywałem się w domu i za pierwszym razem nie ma nic na siłę. Za pierwszym razem wszedłem na trzydzieści sekund, później zwiększałem, zwiększałem, teraz morsowałem może piąty raz dopiero. Akurat tutaj na Bagrach jest trochę mniej ludzi, na Zakrzówku morsuje bardzo dużo osób. To jest tak kameralnie, a dzisiaj jest chyba stosunkowo zimno, więc ludzi nie ma tak dużo.
Zima zawitała również do krakowskiego zoo. Jak wygląda ogród zoologiczny przykryty płatkami śniegu? Przekonajcie się. Co łączy Wawel z Harrym Potterem? Jakie magiczne moce miał kokos? Muzeum Oczami Dziecka to wielka przygoda i wiele nieoczywistych pytań. Zapraszamy na wirtualny spacer.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniamy się, witamy.
Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w Zamku Królewskim na Wawelu, a dokładnie w jego średniowiecznej części, gdzie niegdyś znajdował się skarbiec koronny. Chcecie zobaczyć, co tam się znajduje dzisiaj?
Nieźle się zaczyna, co?
To zapraszam.
<laughs> Dziękujemy.
Park Duchacki doskonale znacie, ale czy widzieliście go już w zimowej odsłonie? No właśnie, zapraszamy Was na mini reportaż. Wiecie już, z kim tu przyjdziecie na spacer?